Zostało rzucone wyzwanie, wyzwanie Mark Up Challenge, kto powiedział, że nie możesz, i moim zadaniem na dzisiaj jest wykonanie makijażu za pomocą tylko i wyłącznie jednego kosmetyku MARK, więc jeżeli chcecie zobaczyć, jak sobie poradziłam z tym zadaniem, to oglądajcie dalej. Wyzwanie zaczęłam już troszeczkę wcześniej, ponieważ musiałam przemyśleć wybór kosmetyku do tego challenge'u. Musiałam wybrać kosmetyk, który będzie w stanie zastąpić kilka innych, które normalnie nakładałabym na twarz przy robieniu makijażu, i padło na kosmetyk moim zdaniem bardzo uniwersalny i przepiękny kolorystycznie. Mowa o kremowym różu w sztyfcie MARK w kolorze Blushing Nude. Jest absolutnie przepiękny i dzisiaj pokażę Wam, jak wykorzystać go na kilka sposobów, ponieważ bardzo często yy, wykorzystuję róże w kremie na kilka sposobów, więc będzie to też świetna okazja, żeby pokazać Wam, jak to właśnie zrobić, więc zaczynamy challenge. Pierwszym zastosowaniem tego kosmetyku będzie jego przeznaczenie, czyli nałożę go jako róż na policzki i nakładam go najpierw na opuszek palca, a następnie właśnie za pomocą opuszka palca stempluję róż w miejscach, w których chcę, żeby był nałożony. Nakładam małe ilości, dokładając produktu, ponieważ wtedy mam większą precyzję tego, co robię. Nie chcę z tym różem przesadzić, ponieważ cały makijaż będzie utrzymany w jednej kolorystyce i nie chcę, żeby tego wszystkiego było za dużo. Myślę, że tyle wystarczy. Druga strona. On się przepięknie wtapia w skórę. Pamiętajcie, że każdy kremowy róż do policzków zawsze wygląda na twarzy bardziej naturalnie niż ten pudrowy. Policzki mam skończone. Teraz ten sam produkt ląduje na powiekach. Nakładam go na powieki, od razu rozcierając to wszystko palcem, tworząc taki delikatny, przydymiony efekt. Rozcieram resztkę ponad załamanie. Za pomocą małego pędzelka nakładam też ten róż na powiekę dolną, zatrzymując się mniej więcej w połowie długości. I teraz pędzelkiem jeszcze wzmocnię efekt w samym zewnętrznym kąciku, żeby tam produktu było więcej.
Wydaje mi się, że wyjdzie z tego taki lekki makijaż wiosenny, który będzie mega prosty w wykonaniu. Rozcieram granice. Teraz wytuszuję rzęsy tuszem MARK Spectra Lash, ponieważ niestety tuszu na rzęsach nie potrafię zastąpić różem do policzków i dokleję też sztuczne rzęsy, żeby wzmocnić efekt makijażu oka. Teraz na koniec zostało mi nałożyć róż na usta jako szminka do ust, więc to właśnie zrobię. Spróbuję nałożyć go bezpośrednio ze sztyftu. Jak mi się nie uda, to przejdę do pędzelka bądź paluszków. Hmm, nie jest źle. Poprawię sobie kontury pędzelkiem. I mamy to. Makijaż wykonany jednym kolorowym produktem marki jest skończony. Wyszło bardzo dziewczęco, bardzo wiosennie, ale też co najważniejsze bardzo prosto, więc wydaje mi się, że możecie wykorzystać ten makijaż na co dzień, kiedy chcecie zrobić bardzo szybko coś e, ciekawego i nie używać do tego wielu produktów, ponieważ tutaj macie jeden produkt kolorowy, który jest mega uniwersalny i polecam Wam go kupić, bo ma dodatkowo przepiękny, uniwersalny kolor. A teraz powiem Wam co nieco o konkursie, bo do wygrania są świetne nagrody. Żeby wziąć udział w konkursie, musisz wrzucić na Facebooka makijaż wykonany za pomocą jednego produktu MARK. W opisie zachęć swoich followersów do wzięcia udziału w konkursie MARK Up Challenge, Kto powiedział, że nie możesz. Wszystkie szczegóły dotyczące konkursu znajdziecie na oficjalnym Facebooku Avon Polska oraz na stronie avon kropka p l. Konkurs trwa od drugiego marca do dwunastego kwietnia, a kolejne wyzwanie pojawi się co dwa tygodnie. No i oczywiście przechodzimy do najważniejszej rzeczy, jaką są nagrody. Do wygrania jest sześć iPhone'ów siedem plus oraz zestawy kosmetyków Avon. Pamiętajcie, żeby do każdego posta konkursowego dodać hashtagi Kto powiedział, że nie możesz, MARK, Avon Polska oraz konkurs. Otagujcie również na Instagramie i Facebooku profil Avon Polska. Ja już teraz nie mogę się doczekać, żeby obejrzeć Wasze propozycje zdjęć makijaży jednym kosmetykiem marki. Jestem ciekawa, co tam wykombinujecie i trzymam za Was mocno kciuki, bo nagrody są świetne. Buziaki, trzymajcie się, pozdrawiam. Cześć!